Smacznego. Ja już swoje wpierniczyłam sekundę, jak je dostałem.
No dobrze, nie?
No, dlatego je tak szybko zjadłem. Bo lubię jeść. Yy, first off. Cyk, cyk. Yy. Yo, yo. Help her out. Please, Bill, I need this. My mom is kinda homeless. I live with my dad. I wanna help her out. Hmm. O, dobra.
I am your friend.
Fazbear Entertainment welcomes you to the greatest pizzeria in the world. Freddy Fazbear's Mega Pizzaplex.
A idę się przejść. Po Mega Pizzaplex. Okej, dwa gifty. Rozpakowywujemy obydwa. Tam się nie dostanę na razie. X D. No to nieźle. O, kolejny gold. Nie tu. Bardzo tu. Golden Dzik. Golden Chica, kto by się spodziewał? W kuchni, gdzie się życie opiera na jedzeniu. A tu co mamy? Ło. Ty dobra, eksplorujemy. Serio potrzebuję głosu Chiki. A tu? Bynajmniej? O. Czekaj. O. Tu jest... Tu jest loading dock. Dają. O, tu są gifty. No way, gifciki. Hello. Hello, hello.
Jaki ending będziesz robił? Na razie nie wiem, na razie zrobiłem jeden. Ale... Czekaj. Ty w sumie... To czekaj. Wait a minute. Musimy wrócić do atrium. Albo bynajmniej... No do atrium w sumie. Bo tak, tu już wykonałem ending. Na co czekać? A mm, jak coś, to nie byłem ja. Eee, Chica jej Bóg. Ej, patrzcie to! Kurde. Ej, czekaj. Ej, jestem Harrym Potterem. Jestem Harrym Potterem. Jestem Harry Potter. Ej, kurde. Haha. Ej, yo. Ej, czekaj, bo Freddym też tu utknąłem. Ej, ja tu utknąłem. Ej, czekaj, ja tu utknąłem. Ej, no way, ja tu utknąłem. Utknąłem w ścianach. Ej, dobra. Chcecie ruin? Tak, czy chcecie ruin teraz? Chcecie ruin? Jakby?
Nie. Nie, to nie. Dawaj wesp... No dobra. Tak. Ruin tak, ale możesz. No to kurde, akurat kiedy odpaliłem save'a na Security Breach, to... Kurde. Czekajcie chwilę. Jedna osoba na Ruin, druga na Ruin, i jednemu do obojętne, choć wolałby S B. Okej, okej, okej. To lecimy z Ruin. Patrzcie, patrzcie jaki zrobię ten y, spe speedrun endingu. Jest opóźnienie. No wiem przecież. To nie pierwszy raz, kiedy opóźnienie. Zawsze były delaye. Zawsze były delaye. Patrzcie, zrobię speedrun y, endingu tego. Y, Ruin. Kasima Bas. Ja pi- Nie dokończyłem. Dobra, robię speedrun endingu. Robię speedrun endingu. Robię speedrun Ruin. Dobra, robimy Ruin. Let's go. Oj, trochę... Trochę mi to zajmie, to w tym czasie sobie pomyślę, jakie Star Warsowe profilowe sobie dać. Na, Star Warsowe profilowe na WhatsAppie, jakie sobie dać. Wtedy mógłbym... Ty, właśnie Star Warsy zapomniałem, że ja mam ten... Yy... Lego Star Wars The Skywalker Saga, to w sumie jak mi się znudzi, to tu mogę kolejnego stronkę sobie odpalić. Ej, bo moja siostra jest w security. O kurde. Ej, to mocno. Ej, to sorry, ale ją rozwaliłem. O, patrzcie. Zrobię speedrun endingu. Mogę pominąć? Nie mogę. Yy, speedrunuję FNAFa. Yy, Ruin. Czas zespeedrunować. Time for
Gregory? Gregory? You there? I got your message.
Patrzcie.
Gregory! Are you there?
O nie.
O nie. Dobra, robimy ruin. Ale to niedługo, bo se w Star Warsy pogram raczej.
I don't get it. Why would Gregory tell me to come to this old place and then not be here? What is that? Maybe if I get up there, I can see better.
O Jezu, no i trzeba się pożegnać z krótką staminą. Trzeba się pożegnać z długą staminą. Wiem. O nie, nie ma czapeczki. Nie, on nie ma czapeczki, no to nie no. To nie jest Staffbot. To nie jest Staffbot, on nie ma czapeczki.
Over here! Is someone there? Help! Are you there? Are you there? I'm trapped.
Gregory? Uh, I got your message. Where are you?
Help! Something grabbed me! It won't let me go! You have to find me! I'm trapped in the sinkhole under the raceway!
Under Roxy Racers? That's all the way on the other side. I'm not even close.
Damn. No to tu. Wczytuję. O, już nie wczytuję.
Nawet ja się przestraszyłem, ale dosłownie.
I'm okay.
I'm okay.
I'm okay.
No ta jest okej.
Chica?
Dobra.
What happened, to you?
What happened to you? You look awful.
You look awful.
Chica? What happened to you? You look awful. No one cares, but no one cares.
A Faz wrench. It's just like my dad's.
It looks just like my dad's. E, e, e. O, tu będzie blob. Tu będzie blob. Był tam.
Ladies and gentlemen, thank you for visiting, and we hope you enjoyed the show.
Dobra, no one cares. No one cares, bro. No one cares.
Ech. No niby nie ma D J Music Mana, ale za to jest masa tych mini Music Manów. Jest za to pierdyliard mini Music Manów. E, Okej, tekstury się chyba nie wczytały. X D. Ty, tekstury się nie wczytały. Lol. Lol, tekstury się nie wczytały. Tung, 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 not tu.
Ow, my head. Where'd that freaky Monty thing go? Uh, I better find a way out before it comes back.
Hi. Free mask. Please take a mask. Take a mask. Take a mask. Thank you. Please enjoy.
Weird. It's not a Bonnie mask. Look at all the wires and stuff.
Boniarz! Tekst green.
Cool. Ow! That hurts. Ah! What are you still doing here? I swear that doorway was blocked. What's that supposed to be?
Ale gdzie? Gierka. Dobra, gramy w gierkę. Po gierce lecę na Lego Star Wars, ale to będę musiał wyłączyć streamka i go włączyć na nowo. A, okej, dobra, już wiem. Dobra, dziękować, dziękować.